Witajcie, z tej strony konieschleich11 i nagrywamy to już trzeci raz. Dokładnie, bo za każdym razem coś innego robić. No i tak, co nowego? Może, nie pamiętam, czy pokazywałam. Czy pokazywałam tą derkę? A jak nie, no to nie. No i jeszcze zrobiłam coś takiego. Tu widać taki fioletowy widać? No, tylko to jest taki bardziej mocny. A to jest taki granatowy. To jest fioletowy taki fajny. Moment, może tego nie widać. No, takie fioletowe. I tu się trochę pozmieniało, tam dałam te belki w ogóle. I tak, w konkursie jeszcze będzie brać udział Kornelia, jak widzicie. Tam trenują Karmel. Tak, i wreszcie zrobiłam box. Tak, zrobiłam box. Pokażemy wam. Tak ogólnie to wszystko wygląda. O, taki box. Taki sobie, o. I tu ma, znaczy nie zrobiłam to jeszcze tego z przodu. A tam dobra. Tu ma box Sebastian. Tutaj to ma marchewki, a to ja. Przepraszam. <laughs> To ja. I to jest Weronika. Jej! Dobra. I to wszystko wygląda tak. Tak wiem, że to tam było, ale babcia marudziła, że ma być na dywanie i w ogóle. No i jest. Ale to nie na ten temat. Normalnie zmieniam temat. No. Tak wszystko. Teraz chodźmy, tak to wszystko wygląda. <laughs> Więc w takim razie chodźmy tam. Dokładnie. Tylko on się trochę pospieszył i nie doszedł do końca. Witaj, Karmel. Auć. Siemka, no. Lol, moja spodnie. A siema, moja Kornelia Chloe będzie na konkursie. No, dokładnie tak. A nie powiedzieliśmy czegoś, muszę się wrócić. Tak. Sebastian i Weronika to są moje konie. Chloe, której nie ma, i Kornelia <laughs> to jest koń Karmel. I to ta perła to jest koń Dudusia. No. Aha, a <laughs> jeśli chodzi o, jakby to powiedzieć, Uff, jeśli chodzi o film Konie w biegu, drugi odcinek, to nie wiem, kiedy nagram. Może jutro albo dziś, bo jestem chora i czasami mi gardło boli, nie mogę mówić, albo czasami w ogóle mam chrypkę i nic nie mówię, bo jestem zachrypnięta. Albo czasami coś muszę robić, zadania czy coś, jakieś tam parele. I no i nie wiem, kiedy nagrać, ale chyba dzisiaj zaraz nagram. I po tym filmie będę robić zadania. O, masakra, będę robić zadania. No. Tak, może nagram tak z nudów, <laughs> co nagram, jak ja robię zadania. No, to by było na tyle w tym filmiku. To jest taki filmik powracający. No. Powracam na... Powracam zmiany i powracam. Zmiany w stajni i powracam znowu na YouTube. <laughs> No to cześć!